Jestem super fanem gier Mario. Niestety dwuwymiarowe Mariany nie do końca do mnie przemawiają. A to za sprawą tego, że nasza postać ma bardzo wolny start, a kiedy się już rozpędzi, to bardzo ciężko jej wyhamować. Najbardziej przeszkadzało mi to właśnie w Mario Deluxe. No i niestety nie podobać mi się zaczęły gry dwuwymiarowe Mario. I jako parkurowy spec od ruchu rzuciłem się i ukończyłem Mario Wonders i stał się od razu moim ulubieńcem. To jest numer 1, moja ulubiona platformówka dwuwymiarowa Collectathon. Jest to połączenie słowa kolekcjonowania z maratonem kolektotonem. Jest to rodzaj gry, w której poprzez kolekcjonowanie przedmiotów progresujemy i ukończamy po prostu grę. Mój ulubieniec, jeżeli chodzi o dwuwymiarowe kolektothony, z łatwością jest Rayman Legends. Absolutnie kocham tą grę. To jest fenomenalny produkt. <laughs> Skradł mi serce chyba levelami z muzyką. No i właśnie włączam tego Mario Wonders i jeden z pierwszych poziomów. Panie i panowie.
Nice.
Mało tego, muzykę, którą tutaj usłyszałem, bardzo mocno przypominała mi Loco Roco. Ja sam uwielbiam tą serię, to jest moja ulubiona seria na PSP, więc Mario Wonder miłość od pierwszego wejrzenia. Fabularnie może Mario najambitniejsze nie jest, no bo nie o to tu chodzi, prawda? Tu chodzi właśnie o to, aby kolekcjonować te przedmioty i aby progresować. Zawsze miałem taki problem z Marianami, że niestety są bardzo liniowe i że nasza postać nawet musi iść po linii dosłownie, aby odblokować kolejne poziomy. No i czasami zdarza się tak, że możemy gdzieś tam sobie odbić. W Mario Wonder pierwsze trzy poziomy spośród 7 dostępnych, jakby nie ukończyłem wszystkiego na 100%, nie odblokowałem tych sekretnych pewnie poziomów na końcu, bo na pewno będą, ale jak na razie wygląda na to, że mamy 7 światów. No i niestety pierwsze dwa poziomy musimy zrobić liniowo, ale zaraz potem świat otwiera się i możemy sobie w dowolnej kolejności ukańczać levele. Strasznie mi się to podobało i zawsze mi tego brakowało właśnie w serii Mario. Tej dowolności wyborów poziomów. Poziomów, które są najbardziej kreatywnymi poziomami, jakie kiedykolwiek widziałem w dwuwymiarowych grach. Dobra platformówka to taka, która jest łatwa do zrozumienia, a trudna do zmasterowania. I dosłownie, dokładnie taki jest Mario Wonders. Jeżeli jesteście graczami młodszymi, to jak najbardziej się odnajdziecie, bo można robić tutaj poziomy, które są łatwe. Wszystkie poziomy mamy oznaczone gwiazdkami od 1 do 5. Poziomy z jedną gwiazdką są dla młodszych, poziomy z 5 gwiazdkami są dla prawdziwych hardkorów. I niedoświadczony gracz tak naprawdę jest w stanie ukończyć tą grę nawet w 10 godzin, właśnie robiąc te najprostsze poziomy i po prostu ciesząc się, bawiąc się w tym świetnym świecie, nawet nie przejmując się w ogóle jakimkolwiek wyzwaniem. No i zawsze w grach Mario było tak, że dopiero po ukończeniu gry te ostatnie levele były naprawdę trudne. Teraz tak nie jest. W Mario Wonders już od początku możemy sobie wybierać super trudne poziomy. Więc jeżeli chcecie zagrać w tą grę od tej trudnej strony, od samego początku, proszę bardzo. Dla mnie osobiście to jest największy plus, no bo ja, wiecie, jestem 34-letnim facetem, który tak naprawdę w Marianie szuka właśnie tego wyzwania. I to wyzwanie też otrzymałem.
W dwuwymiarowych grach Mario możemy podnosić te power-upy wszystkie, które dają nam nowe umiejętności. No i tutaj też to mamy. Natomiast zawsze przeszkadzało mi to, że Marian jest taki, jaki jest od początku do końca gry i nie przechodzi żadnej arki, czyli takiego rozwoju, nie jest lepszą postacią niż na początku gry. Ale nie w Mario Wonders. Tutaj pojawiają się badziki. Polega on na tym, że odblokowujemy nowe umiejętności, które możemy sobie jedną umiejętność w danym levelu użyć i możemy sobie po prostu ten level przejść z tą umiejętnością. Czy to otwieramy sobie spadochron, czy może mamy jakiś tam super wysoki skok. Nie będę wam spoilerował, jakie umiejętności się odblokowuje w tej grze, bo to jest samo w sobie przeżyciem i uważam, że powinniście sami poodkrywać, jak fajne i ciekawe pomysły Nintendo tym razem wymyśliło. Znowuż mnie zaskoczyli i znowuż te wszystkie nowe umiejętności stały się takim standardem, który chcę widzieć w pozostałych grach serii Mario. Za każdym razem, gdy zginąłem, pojawiała się opcja, żebym zmienił sebadzik, bo one faktycznie ułatwiają rozgrywkę i wyboru jest po uszy. Fajny zabieg jest taki, że nasze power-upy, pojawiło się to na przykład w Mario Browser Story, tak? Fajny pomysł, gdzie mamy zawsze w zanadrzu jeden z power-upów i możemy te power-upy dowolnie wymieniać, więc tak naprawdę możemy mieć dwa power-upy, jeden tam z tyłu w zanadrzu i możemy sobie je po prostu na bieżąco w czasie gry zmieniać, co też jest fajne, bo wiele levelów jest tak zaprojektowanych, abyśmy właśnie jakieś niespodziewane power-upy mieli i odblokowali ten fioletowy pieniążek. Trójwymiarowe, side-scrollerowe Maria zawsze wydawały mi się bardzo do siebie podobne i mało oryginalne. Mario Wonders udało się ewoluować, stało się tą lepszą wersją właśnie takich platformówek dwuwymiarowych Maria. Jeżeli jeszcze nie graliście, ale zastanawiacie się, czy spróbować, to jak najbardziej powinniście już dziś sobie zakupić właśnie Mario Wonder, bo jeżeli macie tak jak ja problem właśnie z tymi grami, no to Wonders powinno Wam się spodobać. Do tego jeszcze został dorzucony taki fajny zabieg, gdzie nasza postać ma cień z tyłu, który pozwala nam dobrze i wyraźnie zrozumieć, gdzie się znajdujemy na ekranie, czy jesteśmy na pierwszym, drugim planie. Jest to bardzo dobre i bardzo, bardzo pomaga przy właśnie platformowaniu, przy celowaniu i przy precyzji, co, no mówię, w tych grach to jest moje zażalenie, że właśnie tego brakowało tu. W Mario Wonders jest to tip-top. W tych starych wersjach właśnie brakowało mi takiej jakiejś oryginalności, wyobraźni większej i oprócz tych nowych power-upów one się w sumie niczym nie różnią. Nawet te światy, które odwiedzamy, są takie same. Jest to świat zimy, jest to świat pustyni. No i tutaj też mamy tą zimę, mamy tą pustynię, ale jest jakiś spin do tego. No bo chyba nie muszę wam tego tłumaczyć, że ten Mario to jest najbardziej kreatywny Mario, jaki został wypuszczony przez Nintendo od lat. On po prostu kipi kolorami, ciekawymi miejscami, no i przede wszystkim interesującym i ładnym gameplayem. Nazwałbym to po prostu sztuką.
Więc światy, które odwiedzamy, są fenomenalne i są bardzo interesujące, ale chyba najcieplej przeze mnie przyjęty mechanizm w grze, który nazywa się Wonder. Jest to mechanizm polegający na tym, że w niektórych poziomach, w większości poziomach pojawia się alternatywne zakończenie. Coś bardzo ciekawego. Możemy level ukończyć normalnie albo wziąć tego super dziwnego Wonder kwiatka. Ten kwiatek aktywuje, powiedzmy, spin. On odwraca świat do góry nogami. Czasami na przykład czas zwalnia, czasami czas przyspiesza, a czasami zmieniamy się w Goombasa i gramy Goombasem. Krótko mówiąc, podniesienie tego kwiata zmienia totalnie gameplay i te ostatnie 30% levelu staje się takim wyjątkowym doświadczeniem i tych wyjątkowych doświadczeń jest normalnie ze 100 i każde się czymś różni, każde jest inne, wyjątkowe. A przede wszystkim jest to wyzwanie, satysfakcjonujące wyzwanie, bo one nie są proste, one nie są takie łatwe, jakby wam się mogło to wydawać. No i do tego one są po prostu fun. To jest naprawdę, naprawdę coś, co sprawiało mi dużo radości i przyjemności. Grę skończyłem, ale nie mogę się doczekać, aż wrócę do niej po skończeniu edytowania tego filmiku i dokończenia wymasterowania wszystkiego, co tylko tam się da. Bo to jest faktycznie, jak to sama nazwa wskazuje, cud. Ta gra jest cudowna, jest cudem, jest po prostu wonder. Jest piękna, jest oryginalna, jest urocza i naprawdę, naprawdę skradła mi serce. Ale przede wszystkim jest wyzywająca, rzucająca nam wyzwanie, no i jest satysfakcjonująca. Każdy level, nawet ten najprostszy, daje nam ogromne pokłady satysfakcji po ukończeniu. Wszystko w Mario Wonder jest ekstra. Grafika, muzyka, gameplay, levele, mapa, to, że mamy dowolność wyborów poziomów po tych dwóch pierwszych, potem sobie możemy wybierać, co robić, co chcemy, kiedy chcemy. Mamy puzzle, mamy zagadki, każdy level jest inny. Nie ma żadnego levelu, który się powtarza. No znaczy wiadomo, na przykład mamy levele, gdzie się ścigamy się z gąsienicą, no i te levele się powtarzają, ale są tak kreatywne, za każdym razem musimy nasze umiejętności w jakiś sposób użyć na jakimś poziomie. Jest to po prostu idealny, dwuwymiarowy kolekton, który no, ja sam osobiście uważam, że no, jest najlepszy, nie ma lepszego na rynku aktualnie i stał się moim ulubieńcem. No i jeszcze wiecie, czas pokaże, tylko zweryfikuję, czy Rayman Legends, czy to właśnie Mario Wonder, który z nich będzie czempionem, ale jak na razie Rayman wydaje się przestarzały, bo Mario Wonders no, skradło serce mnie. Dziękuję za wasz czas. Tak szybko chciałem tylko wam powiedzieć, że naprawdę, naprawdę podoba mi się nowy Mario. Jestem zszokowany, bo no, patrząc po trailerze, no to tragedia, nie? Przecież ten koleś, co w to grał, nie podnosił wszystkich znajdziek po drodze. Ja pierdzielę, co za typ, se myślę. To nie może być dobra gra, skoro nie podnosi wszystkiego, nie? A tu proszę. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym. Juuu!
そうさ、今こそアドベンチャー。胸ワクワクの愛がぎっしり。